Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock. Jeżeli mnie nie kojarzycie, to jestem takim gościem z YouTube'a, który ma kanał RockAlone2k. Robię z reguły filmy o grach, jakieś tam vlogi. Dzisiaj zrobię coś, czego do tej pory mi się nie zdarzało chyba narobić, ponieważ z reguły nie opowiadam o innych ludziach i z reguły nie opowiadam o innych ludziach w sposób negatywny. Tym razem chyba będę musiał. Gdzieś jest pewna granica, po przekroczeniu której człowiek musi zareagować, chociaż byłem daleki od wszelkich reakcji do tej pory. Będę mówił o Shogunie, o swoich relacjach z tym facetem. Zupełnie niesprowokowanych przeze mnie, a no dobrze, zacznijmy od początku. Chyba z jakiś rok temu ten facet gdzieś tam na moim kanale, w komentarzach zaczął wypytywać mnie o tagi, o to, że w niewłaściwy sposób używam tagów. Nie wiedziałem wtedy, o co mu chodzi, szczerze mówiąc. Zerknąłem na jego kanał i przekonałem się, że w kilkunastu filmach on w tagach ma użyty zwrot RockAlone2k. Pomyślałem sobie, kurczę, jakiś wariat, chyba dosyć nieszkodliwy. Zablokowałem go. Pomyślałem, że sprawa zamknięta. Jakież było moje zdziwienie, kiedy pół roku później on nagrał film mówiący całą prawdę o mnie. I napowiadał straszliwych, straszliwych bzdur właśnie o tych tagach, które u niego były nagminnie używane. O tym, że ja jestem akwizytorem i że ucząc się tego zawodu nauczyłem się manipulowania ludźmi. To w ogóle no, zupełna nieprawda. I całej masy innych dziwnych rzeczy na mój temat. Ja nie miałem pojęcia, skąd mu się to wzięło i dlaczego. To, że go tak zablokowałem właściwie bez dyskusji u siebie na kanale, to chyba nie jest powód jeszcze, żeby wymyślać jakieś rzeczy na temat człowieka i mu robić trochę krzywdę, bo przyznam, że te 2 tygodnie po publikacji jego filmów były dosyć ciężkie dla mnie i dla mojej rodziny, bo nie tylko ja byłem atakowany, ale także moja żona, moje dziecko, były nagrywane filmy na mój temat i dosyć nieprzyjemne. Dobra, zaraz do was wrócę. Hej, hej, już jestem, wybaczcie tą przerwę. Musiałem żonę odebrać z pracy. No więc, żeby już nie opowiadać o moich smutnych przeżyciach, które miały miejsce, które właściwie wiele mnie nauczyły, więc być może ich szkodliwość nie była tak duża. Jednakowoż zdarzyły się po prostu rzeczy, które nie powinny się były zdarzyć, tylko dlatego, że ktoś miał głupi pomysł, żeby zaszkodzić drugiej osobie i trochę na tym skorzystać. Znaczy, ja nie wiem, jakie są, jakie intencje Shogunowi wtedy, ja wiem, przyświecały. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem dlaczego, ani nic złego o nim nie powiedziałem, ani... Nie wiem, no nie wiem, no. I wiecie co, i ten facet, w zasadzie ja już zapomniałem o całej sprawie i zapomniałbym, gdyby nie to, że coraz częściej w jego aktualnych nagraniach znowu zaczyna się pojawiać moja ksywka na YouTube. On mnie angażuje w jakieś działania grup, dużych grup funkcjonujących na YouTubie, gdzie moja podległość względem innych osób jest jakaś, albo nie, ja Szczerze mówiąc, ktoś mi teraz wysłał nagranie opowiadające znowu o moich jakichś działaniach na YouTube. Ja się boję tego nagrania otworzyć. To znaczy opowiadających jego, on opowiada coś o mnie znowu. Ja się boję tego nagrania otworzyć, ja nie chcę tego słuchać, naprawdę. Ja chcę sobie spokojnie robić swoje materiały, no ale jeżeli nie powiem coś od siebie, no to on będzie chyba ciągle tak cisnął, cisnął, bo jemu się wydaje, że ja jestem bezbronny czy co. To, że ja nigdy nie wykorzystałem swoich widzów, żeby mu dokopać w ramach odwetu, to chyba, nie wiem, czy to sprawia, czy to takie wrażenie daje, że ja się przyznaję do winy, czy coś. Bo ja mam taką sytuację o tych tagach, cały czas mi wszyscy opowiadają i właściwie mam wrażenie, że nawet ludzie, którzy sympatyzują ze mną, mówią: okej, w porządku, wiemy, że Rock używał tych tagów, ale jest sympatyczny, więc mu to wybaczamy. Otóż nie, nie używałem tagów. I nawet film, który został stworzony gdzieś tam z Burakiem, Teletuba się nazywał, który opowiadał dokładnie o tym, że nie chodziło o tagi, tylko o coś zupełnie innego, też jakby jest dowodem na to, że ja używałem tagów. To jest straszne dla tych, którzy chcą mnie tam... No dobra, mniejsza z tymi tagami. Wracając do Shoguna, on atakuje całą masę ludzi, którzy nigdy mu nic złego nie zrobili. Przynajmniej do momentu, w którym nie zostali zaatakowani. Prowokuje, zaczepia. I czy to Buraka, czy to Madzie. Mój Boże, do Madzi się doczepić, no naprawdę. Czy to, ja wiem kogo tam, jeszcze kolorowego vloga, no. To jest... I potem nagle on zdaje się być zdziwiony, że ktoś go nie lubi i ktoś mu wysyła przykre rzeczy. Mój Boże, ja po twoim jednym filmie, już zwracam się bezpośrednio do ciebie, jeżeli dotrwałeś, jeżeli w ogóle oglądasz to. Ja po tym twoim filmie miałem przez 2 dni ostrej jazdy, telefonów. Ja do tej pory, kiedy odbieram telefon od osoby, której nie rozpoznaję mój telefon, to włączam nagrywanie, ponieważ wiem, ile obelg i ile gróźb dostałem pod swoim adresem po tym, jak ty opublikowałeś ten film. I teraz już to po prostu nagrywam. Nie wiem po co, bo i tak policja sobie z tym nie radzi, ale no wolę jakoś to mieć, udokumentować. Jakoś nie chciałem, kurde, opowiadać o tym, jakie to było ciężkie gdzieś tam przeżycie dla mnie. Ale chciałbym, żeby sobie facet uświadomił, że nie tylko on jest osobą, ja wiem, poszkodowaną w całej sytuacji i że on naprawdę zrobił mnóstwie osób bardzo nieprzyjemne rzeczy, przy czym w ogóle nie miał powodu, żeby to robić. Jeżeli jego intencjami jest to, by nabić sobie wyświetlenia, subskrypcje, no to jakoś mu się to udaje. No fantastycznie, no gratuluję. Ale to się nigdy nie kończy dobrze. To się nigdy nie kończy dobrze, bo kiedyś przeciwko tobie ktoś odwróci to, przeciwko niemu. Już nie wiem, do kogo ja gadam. Czy do przypadkowych osób, które oglądają ten film, czy do Shoguna. Ja bym chciał, żeby to spokojnie gdzieś tam zniknęło, ale no nie mogę. No, czy coś mówię, czy czegoś nie mówię, to on zawsze musi mnie wkręcić w jakieś swoje absurdalne zupełnie pomysły. No nic, no nic. Będę kończył. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Nie było mi łatwo nagrywać tego materiału, ale wypadałoby, tak sobie myślę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.